No witam. Kolejny przypadek. Wyrzuciło zaślepkę. No i oczywiście jedna i druga wyrzuciło też częściowo, nie całkiem. No i cóż, przelewało się aż odpowietrznikiem odmą. No i w tym momencie zobaczymy, co tu za skarby siedzą. Najprawdopodobniej pójdzie woda, więc już się tu leje. Proszę bardzo. Trochę tego jest. Skoro siedem litrów to jest tam, a tutaj wyrzuciło górą, więc tej wody naprawdę jest dużo, dużo więcej. Bywa. Proszę bardzo popatrzeć. Zapach bardzo ciekawy. A druga sprawa, no cóż, nie ma oleju, jakieś resztki pływają, natomiast jest sam olej. Fakt, nic się nie podziało więcej. Co prawda widać tutaj, że był stan bardzo wysoki. Zresztą zanim wyszło do stanu, no stan odmy to jest tutaj, więc wszystko było zanurzone potąd w oleju. To jest S dwieście trzydzieści jeden. Nieważne. Także potąd stan właściwie hmm, i oleju, i wody. Niemniej jednak po ściągnięciu dekla częściowo troszeczkę było tylko widoczne oleju, reszta woda. Nie odkręciłem tyłu na razie, no ale tak się dzieje, miejmy świadomość, że tak się dzieje. Nie trzymajmy, jeśli pójdzie woda zbyt długo silnika. Nie kręćmy, ponieważ pompa, smok, zasysanie dolnego pierwotnego filtru jest tutaj, filtr drugi tutaj filtrujący, pompa zasysa w tym miejscu, więc w tym momencie powiem szczerze, całe smarowanie układu korbowo rozrządu i wałka rozrządu no jest właśnie zanurzone w wodzie. I w tym momencie najszybciej jak się tylko da, w miarę możliwości, no silnik nie jest tragiczny. Spójrzmy to. Spójrzmy olej, ha, właściwie wodę. Spójrzmy później resztki oleju, wyciągnijmy filtr. No, widać tutaj albo jest grzebień przykręcony, albo jeszcze nie złapało, tak żeby to złapało rdza. Więc w tym momencie tak to wygląda. Miejmy taką świadomość, dlaczego się tak dzieje. No cóż, albo nie zeszło. Ja podejrzewam to, co kiedyś mówiłem, że mamy kranik.
Ten kranik, jak jest zanieczyszczona komora chłodzenia, bardzo często no, zaczyna nam lecieć ciecz. No ale po pewnym czasie zatka i nie zejdzie. Nie sprawdzimy, zostawimy to, czy to przeważnie na zimę. Na zimę i, i co się dzieje? No efekt jest taki, że no, najpierw wyrzuci nam zaślepki. Jak nam wyrzuci zaślepki, no to później jak nie wiemy, nie sprawdzimy, zalejemy wodą, no to las i jest tam. I wylewa się tą częścią tej odmy, jak ja mówię, tym odpowietrznikiem w tym miejscu. No i stan jest faktycznie na wysokości środka wału. No cóż, zobaczymy. Na pewno to będzie żyło. Ale tak to jest. Pozdrawiam.